Hej, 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 witajcie serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale, czyli Auta trzy Wysokie, Wysokie Obroty. No i myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać właśnie nową serię. Jeśli odcinek wam się spodobał, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, ale to mniejsza. Więc okej, startujemy. No i tak, wspomnienia z Thomas Weil, czy jakoś, czy coś w ten deseń, no i tak, ściga się dawnymi legendami takimi jak... Aha, okej, mniejsza. <laughs>
Okay, time to race the best of the best.
I've dreamed about this moment for as long as I can remember.
Okay, Mister McQueen, let's see how you do. Doc and Smokey are fast, so try to keep up. Remember, skill is everything, and these two had the skills. Get ready. Wow, this is really beautiful.
No i okej, tak to się rozpoczyna.
Seeing Thomasville like this is amazing.
No i okej, możemy jechać. Momencik, jeszcze sobie coś zobaczę. Mamy opcję, elegancko. No i tak, głośność muzyki. Nie wiem, jak to ogólnie powinno być. To chyba się ścisza. A efekty dajmy też. I dialogi może, żeby było głośno, do, dobrze słychać. No zobaczymy, coś takiego może. Nie wiem, bo ogólnie pierwszy raz to tak jakby włączyłem i tak to wygląda, więc okej. No i odnośnie, jeśli może powiem jeszcze, tak na takie pytanie odpowiem. Yy, czy oglądałem film? Nie oglądałem, jakoś nie było okazji, więc zobaczymy, jak to będzie. I ogólnie z czym to się. Chwilowo mamy tak jakby wyścig, więc...
Hey, it's Louise! Look out, Smokey! Here I come!
Louise, <laughs> oh, this is great.
Więc właśnie postarajmy się go oczywiście wygrać, byłoby fajnie. I ogólnie skakać można klawiszem, znaczy przyciskiem X.
There's so much you can learn just by watching these guys.
See? You can master this, just like you mastered racing on dirt.
Yeah, this is feeling pretty good.
Aha, czyli w ten taki po prostu mamy w tym momencie trening, więc dobrze, no i tak to wygląda. Ja jestem w ogóle ciekawy, czy w tej grze są tak jakby normalne...
River Scott, about time you showed up. Wow, River Scott. This is so cool.
Normalne misje, czy coś ten deseń, czy po prostu tylko są wyścigi, tego nie wiem, ale mam, myślę, że będzie nam się w to przyjemnie grało. W sumie takie wyścigi też nie są takie złe, takie bajkowe, no i już. O, patrzcie na to! Nawet takie rzeczy da się robić. I teraz będzie drift. A no właśnie, tylko jeszcze drift trzeba dobrze zrobić. A tutaj w sumie wystarczy nacisnąć jeden klawisz, znaczy dwa może.
Junior's here. Now it's a race. This is awesome!
A więc jak widzicie, tutaj mamy wyścig z samymi legendami świata aut. A więc właśnie, tak to się prezentuje, żadnego nitra ani nic, ani czegoś ten deseń.
Look out! Look out!
Wydaje mi się, że nie posiadam, więc wyjedźcie sobie pierwsi.
This is backwoods racing, Mister McQueen. You gotta be Prepared.
A ja was powyprzedzam, popatrz. O, skok! Ja myślałem, że oni wszystko to wia- wszyscy na to wjadą.
Okay, see how they did that? Try to mimic their movements.
I właśnie... I właśnie ja będę mógł potem przejechać od tak. <laughs> No ale dobrze.
Not bad.
I got this, Cruz.
Okej, czyli w tym momencie zaczynamy wyścig, tak jakby mamy, mieliśmy start, więc dobra. No i ogólnie się jeszcze jakoś dźwięk nie, dźwięk nie tak, no to w następnym odcinku powinno być dobrze, bo sobie po, bo sobie po tym odcinku
Woo! Keep going! Woo! What a race! This is awesome!
jak go nagram, to sobie wszystko skonwertuję, zobaczę, jak to słychać, a jeżeli jest coś nie tak, no po prostu w następnym, do następnego
You did it! You beat the legends! Nicely done!
to poprawię. No i jak widzieliście, legendy pokonane, czyli jedno kółko i tyle w temacie, więc bardzo dobrze. Więc świetnie, powiedzmy, że taka pierwsza misyjka została właśnie przez nas ukończona, więc bardzo fajnie, to mi się podoba. A to jest ten z pierwszej części filmu Aut. Ciekawe, czy on był w trzeciej. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
I still can't believe what these simulators can do. I really felt like I was right there racing with Doc. <laughs> Oh man, does that bring back some memories.
Well, get ready for another blast from the past. Looks like you're up next.
It's been quite the week in racing. After the break, we pull into the slower than slow lane with old-timer Lightning McQueen to discuss the ill-advised continuation of his career. Hey, Lightning, thanks for stopping by.
Ill-advised? Chick, I...
All right, I'll level with you. Old ninety-five still gets big ratings for some reason.
Oh, I get it. Fans love a comeback story, right?
Comeback story? <laughs> That's hilarious. Nah, nothing gets viewers revved like a massive crash and burn. And you are overdue, my friend. Right, Natalie?
Well, there are a few red flags in your statistics, Lightning. Going by the numbers, I'd say...
See, that's the problem, Natalie. You can't rely on numbers alone. Racing's something you have to feel and experience, right, Cruz?
Yeah, I mean, if I've learned anything from Mister McQueen, it's that you need skill as well as speed.
Interesting. Jackson Storm, care to weigh in?
Far be it from me to correct an elder statesman and his entourage.
Wait, are, are we recording?
Always! Wow, you're as slow as ever. So what do you say, Jackson? You up for a race with these two?
Anytime, Chick. And just to be sporting, I'll give them time to get ready. You know, run a few warm-up races until Natalie's sure their stats are top-notch.
Top notch? Hey, I beat you once, Jackson, and I'll do it again.
Ooh, now that is good T V. I'll have my guys on location to track his lack of progress, and we'll even bring out the big guns in the studio simulator. Join us this season as Chick's Picks with Chick Hicks presents the Lightning Storm Cruise with Lightning, Storm, and Cruz.
Natalie Certain here, and if that race was any indication, you are well on your way to competing with Jackson Storm. I'll be tracking your key statistics, and this chart will inform you whenever you've achieved something that's particularly noteworthy. Speaking of which, it looks as though you've performed quite well already.
Okej, zdobyto nowy sprawdzian umiejętności, elegancko. No i tak moim zdaniem te napisy są lekko przymałe, no ale może, no ale mniejsze na razie. I tak, to jest... Czyli tutaj mamy ukończono, aha. O, popatrzcie, odbierz sprawdzian umiejętności, no to odbierzmy. No i tak, aktualizacja postępów. To pasek postępów najlepszych wyników. W miarę jego zapełnienia odblokowywane są nowe sprawdziany umiejętności, postacie, tryby, wyścigi na poziomie mistrzowskim i efekty dla samochodów. Okej, elegancko, jest tego sto trzydzieści sześć, chyba mamy w tym momencie zero, tak? Coś takiego. Okej, właśnie odblokowano najlepsze wyniki, ukończ te sprawdziany umiejętności, aby zostać prawdziwym mistrzem kierownicy. Więc elegancko, czyli tak, tu mamy ukończone. Jest tego, i tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i jest tego po trzy, cztery, pięć, sześć, siedemnaście razy osiem. Tyle tego jest, nie będę liczył, bo w sumie za dużo czasu, czy się pomylę i co będzie. Więc okej, przeglądaj sprawdzian umiejętności, więc tak to wygląda, czyli tak, mam tutaj tak jakby takie misyjki, ja się po prostu w tej grze wykonuję. No chyba coś ten deseń, więc okej, no to co my tutaj mamy? Wykonaliśmy w tym momencie wspomnienia właśnie. To jest tak, wyzwanie przyjęte, ukończ wyzwanie z jazdą na czas. Można to spróbować, więc w sumie nie wiem do końca jak. Aha, bo kliknąłem, kliknąłem wyjść, ale okej, to dobrze w sumie. Bo sobie dzięki temu zobaczymy, co my tutaj mamy. Więc tak, są wydarzenia, są serie pucharowe, do odblokowania wymagane jest dziesięć sprawdzionych umiejętności. Okej, no i to fajnie, fajnie. Sponsorowana gra drużynowa, to nie wiem, czy nie potrzeba przypadkiem PlayStation Plus, czy coś w ten deseń, okej, ale nie wiem. To tymczasowy Thomas Weil, najlepsze wyniki, dodatki. O, dodatki są nawet jakieś. Więc fajnie, najlepsze wyniki, no to oczywiście to jest tu chyba wszystko, co posiadamy, tak? Więc bierzemy sobie po prostu wydarzenia. I o, tutaj mamy takie coś eleganckie. I mamy tak, wyścig, wyścigowa bitwa, popis kaskaderski, demolka, jazda na czas i wydarzenie mistrzowskie. Więc tutaj po prostu ta gra tak jakby z takich mini wyzwań się chyba składa, więc będziemy sobie te mini wyzwania po prostu wykonywać. A w tym odcinku zajmiemy, zajmiemy się sprintem po chłodnicy morskiej. Widzę, że są tutaj tak jakby poziomy, znaczy poziomy na gwiazdki, więc czy uda się wszystko na trzy gwiazdki zrobić? Zobaczymy, a nawet są poziomy trudności. To weźmy sobie już ten średni. Więc tak, rozgrzej tłoki na popularnym wybrzeżu Chłodnicy Morskiej, więc w takim razie zaczynamy
Sure. Come on.
Get ready.
Oh,
za chwilę.
Your choice.
yeah.
I'm a...
I'm so excited.
That's right. Check it out, man.
I am ready to roll.
I do wyboru mamy te postacie. I jak widzicie, jest ich nawet... O, można zobaczyć.
You all better be ready.
It's me. I'm here.
Please, please.
My friends call me.
I've been waiting for this for years.
Ka-chow!
Jest ich znacznie więcej i tam mamy takie jakby jedynki obok nich.
I am ready to roll.
Więc albo to oznacza, że jest to pierwszy gracz, albo jest jakiś poziom, ale chyba to oznacza pierwszy gracz. Okej, mniejsza z tym. Ludzie, nawet można sobie tutaj coś ustawić. Weźmy sobie...
Nie wiem, co w tym momencie zrobiłem, ale mniejsza. Mniejsza, niech będzie. Okej, no i jest, no i jest wyścig. Walcz z najlepszymi rajdowcami. No, tutaj ambulans to jest rajdow... No może i tak. W sumie ja nie oglądam trzeciej części, więc od razu mówię.
Hey there, folks. We're coming to you live from Fireball Beach for what I promise is gonna be a humdinger of an evening for all you racing fans. Anytime you manage to gather a field of racers together like this, you know you're in for something amazing.
I've been winning races since the fifties. This is nothing.
No okej, gazu, więc dobra, to się klika, patrzcie, to się klika. Że tak jakby mieć najlepszy start, coś ten deseń, dobra. Więc na chwilę obecną jesteśmy ostatni, dziesiąci, ale to jest szczeg. O, patrzcie na to! Czyli widzę, że są tu takie ułatwienia w pewnym sensie, znaczy nie wiem, czy to można nazwać ułatwieniami, ale... No naprawdę. Jazda tyłem.
Wow, look at you go.
Aha. Dobra, zobaczymy. Jeszcze się wszystkiego tutaj nauczę na spokojnie.
Get you on the good side, man. Time to race.
No i bierzemy... A, bo ja wiem, o to chodzi. Stuknij uderzenie z boku. A, no ta, o to chodzi, okej. No nie, tak myślałem, że się zablokuje, ale myślałem...
Just a minor setback.
No. <laughs> Oj, ludzie, oni po prostu mają jakieś skrytki i takie tam. Tu się ogólnie jeszcze jakieś triki da się w tym powietrzu robić, z tego co ja właśnie zauważyłem. Więc spróbujemy to wszystko wykom... O, widzicie? I to pewnie daje mi tak jakby
Man, really acing these air tricks.
bonusy do combo, tak obstawiam. Znaczy nie combo, tylko do turbo.
Here comes lightning.
No, to chyba dokładnie tak. Okej, jestem siódmy, to też nie jest zbyt wysoka pozycja. No jeszcze na to nie wleciałem, nie wjechałem. A bo to już nie działa.
I'm not laughing at you.
Stuknij!
Too bad, buddy.
Aha, w ten deseń. Dobra, wolę jechać przodem.
Someone almost did as good as me.
Jednak na koniec końców. Ale widzieliście to, co przed chwilą było? Kombo mi rosło dzięki temu chyba. Czemu oni tutaj scho-... A, no tak, w sumie faktycznie to byłby dobry pomysł.
Is that really all you got?
To co oni przed chwilą zrobili? No nie, jeszcze wleciałem tak jakby w główną trasę.
Hey, are you sightseeing or racing?
A bokiem byłoby szybciej.
Can't quite tell.
Oni tutaj ogólnie lepiej to ode mnie wykombinowali wszyscy. No ale dobrze, to jest pierwszy wyścig, więc w sumie nie ma co się martwić. Jest! Nie ma co się martwić jeszcze. To jest skok, o popatrzcie, jak ja zawodowy rajdowiec już jestem.
Oh, things are getting
Obrót, turbo, no i nie udało się.
Can't beat that man.
No nie, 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 nie!
okay. I'm okay.
Czy wy to widzicie?
You know I can do better than that.
A ogólnie poczekajcie, bo ja tam widzę, że opcje... Nie wiem, nie no raczej, bo mapa, minimapa jest ucięta, widzicie? Znaczy nie minimapa, tylko po prostu tory.
Final lap. Here we go.
Tak zauważyłem właśnie, bo jednak jest to. Dobra.
Postaram się to naprawić w następnym odcinku, jeśli się oczywiście da, jeśli nie, to nie, ale okej. Popatrzcie, udało nam się dosyć sporo zdobyć teraz tego wszystkiego, więc może uda nam się ich za chwilę jeszcze tak wyprzedzić tak porządnie. Okej, oni kawał drogi przed nami w sumie są, ale może bądź w szuwangu tam coś się wyświetliło. Dobra, to bierzemy ten... O, i zaraz, zaraz spróbujemy podwójnie to wszystko użyć, tylko jakąś lepszą pozycję trzeba mieć. Na przykład ta. No, powiedzmy, że... że tak to właśnie miało być. Okej.
Not bad, but I've seen better.
Nie no. Jedziemy chyba błyskawicznie, tak mi się wydaje w tym momencie, więc jest dobrze. Okej, już powoli na piątą pozycję się przemieszczamy.
Good effort. You just keep trying your best.
Stuknij, aby... A nie no. Nie mówcie, że to jest koniec! No nie, to już koniec!
Okay, I know what I did wrong. It won't happen again.
No to niedobrze. trzy minuty i trzy sekundy. Wiecie co?
This is Chick's Picks with Chick Hicks, and I'm your host, Chick Hicks.
To był bu-, to mi nie wyszło.
There's so much to say about River Scott, so let me do just that. Whew, that race today was nothing to write home about. Everything that could go wrong did. It's one of those you just gotta drive away from. And what do you have to say about this, Mater?
Dadgum, those cars is talented and focused. None of them stopped to get their...
No więc okej, czyli w pewnym sensie tak dosyć słabo mi to wyszło, bo piąte miejsce to nie jest satysfakcjonujące moim zdaniem. Powinno być pierwsze, ale dobrze. <laughs> To już mniejsza. Więc tak, sobie zobaczmy ten wyścig i nie otrzymaliśmy żadnej gwiazdki, tak? Czemu? Moje pytanie. Może trzeba być pierwszym, drugim lub trzecim, może i tak. Okej, no to w takim razie mniejsza na razie. Spróbujemy zrobić to. Sprint po... Albo nie, wiecie co? Weźmy sobie wyścigową bitwę. O, i to myślę, że będzie dosyć spoko. Więc sobie zobaczymy, jak to wygląda. Więc tak, bierzemy sobie może tym razem tego Cruza Ramireza.
Get ready. Lightning is Come on!
Still can't believe I get to do this.
To jest klakson, tu mamy efekty świetlne. Niech będą włączone. Turbo. Niech będzie niebieskie. Automatyczny drift. Może lepiej nie. Okej, starczy tak. I w takim razie idziemy na wyścigową bitwę. Symulator wyścigowej bitwy. Rywalizuj z najlepszymi rajdowcami na świecie w ekscytującym pokazie prędkości uzbrojenia. Aha, aha! Czyli tu będą pewnie takie skrzynki leżały gdzieś?
The sun's about to set on a gorgeous day here at Fireball Beach, and, and we've got a huge crowd of diehard fans gathering for tonight's main event.
O właśnie.
All right, get ready, 'cause the track is loaded with weapons, which is exactly as it should be for a battle race at this level.
Wow, you're a way better racer than I thought.
Więc okej, no i jeśli chodzi o tą serię, to pewnie jakoś spróbujemy z nią ogólnie zrobić tak, aby...
This one is underway.
I'm gonna use that.
Kółko ogólnie to... A nie, bo to jest drift. Co ja wyprawiam? Ognia, strzelamy tam w nich.
Somebody forget to take their morning nap?
O i proszę, no i wszyscy popadali. To mi się podoba, to mi się podoba, tu jest tyłem jazda. No wypchał mnie skubany. Ło, a nie, ło, da się tak. Sztuczka, elegancko, pięknie, mamy trochę szybkości do, dodanej dzięki temu. Więc elegancko tutaj wzią, wziąć te wsz-, no ty skubańcu, ty! Jak tak mogłeś? Stuknij, no ja... A, bo to jeszcze można...
Nice use of the rapid fire.
Można tak jakby ich zaatakować, okej, czyli dobrze wiedzieć. Tu oczywiście na lewo wyjeżdżamy, no patrzcie, jak oni mi... Jest, chociaż się udało tą sztuczkę lekko zrobić. Nie no, tutaj trochę zostaje w tyle, no ale cóż. Stuknij! O! Dobra, starczy tych stuknięć.
Hang on, this will be a tough one to land.
<laughs> Bo jak widzicie, znowu jestem ostatni, ale to już za chwilę drugie okrążenie zaczniemy. Już zaczęliśmy. Więc jak widzicie, ja tutaj muszę to lepiej wykombinować trochę. Te wszystkie wyścigi, ale dobrze. O, może się uda to wziąć chociaż. O, elegancko. Mamy teraz praktycznie dosyć sporą ilość. No nie, bo jak się jedzie na dwóch kołach, to się zmienia ten kierunek jazdy. <laughs> Tylko jak widzieliście, o, może teraz się uda?
Today's just not your day, huh?
Elegancko. I co? O, i już po was.
Start looking away. The leader's in big trouble.
I jeszcze ciebie. A nie, to tylko jednorazowo działa. Więc w sumie i tak dosyć dobrze.
This ain't the time to be seeing the sights.
Bo jest... Nie, nie! Jest, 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 jest. Bokiem. No i na, naprawdę jestem siódmy teraz. O, szósty. No dobra, może być. Mam jeszcze tak jakby jedno turbo. Jeśli ja tak jakby zagłuszam tego komentatora, to wybaczcie mi za to, ale ja nie, nie zawsze zobaczę.
Someone explain what just happened?
Nie usłyszę może znaczy, kiedy on mówi, bo ja gram dosyć cicho. A to wszystko z tego powodu, żeby nie było potem żadnych zagłuszeń z moim tak jakby audio.
Not too far now.
Naprawdę. <laughs> Dobra, może się uda trafić chociaż. Okej, elegancko, co my tutaj mamy? O, i to mi się podoba. Drifta robimy oczywiście. I strzał. I lecimy. Czekajcie, bo ja nie wiem, jak to się strzela. Znaczy nie mogę jakoś nikogo strzelić. Chwilowo nie mogę, znaczy się. Dobra. Drugie miejsce, no i to mi się podoba.
Wonder if fans will know my name now.
Tylko wiecie, co oznacza drugie miejsce?
Look out, that magnetic mine is active.
Fakt taki, że będą... Znaczy oznaczało, bo jeszcze nie jestem drugi.
Now, frankly, I should not be better than...
Fakt taki, że... No naprawdę. Dobra, o! Nie trafiłem w niego. No jeszcze, o, ho, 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 nie ma takiej opcji nawet. Nie, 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 nie. Jak to się ogólnie... No popatrzcie na to, no wszyscy mnie, no wszyscy mnie po, po, pobili na sam koniec. Od wszystkiego oberwałem. No nie, no to dobry ze mnie zawodowiec. No jeszcze tego nie wziąłem. Gdzieś dziewiąty chociaż, nie ostatni. <laughs> Ja cię.
Bad.
Guido był ostatni. A ciekawe czy jest...
I'm Chick Hicks, and this is Chick's Picks.
Nie, nie ma.
Okay, okay, I have got to talk about Guido for a minute.
Chyba... Tajne. Chyba nie ma tutaj
Earlier today, in a stunning turn of events, he came up short for the second time in a row.
podziału na to, który samochód jest wolniejszy, a który, a który szybszy.
What a disappointing loss.
Raczej nie ma, więc okej, okay, to zagraj kolejne wydarzenie, zobaczmy sobie.
Okay, Natalie, how about a statistical analysis?
Well, the proof is in the statistics, which is how I was able to accurately predict the finishing order of the first six racers.
Wyścigowa bitwa. A, bo to tak się klika, okej, to sobie powróćmy na razie. Powróćmy do menu głównego. <laughs> Dobra, no to tam dziewiąty, nie ostatni, zawsze to się liczy. Więc może na trzy gwiazdki wszystkiego robi-, wszystkiego robić nie będę tak sam, znaczy tak te na odcinkach, bo to może być dosyć trudne. Znaczy nie sądzę, żeby było takie trudne, ale jak ja mówię cały czas i jeszcze jadę i takie tam, to można się lekko pomylić. Okej, mam, popatrzcie, popis kaskaderski, kolejne, kolejne tak jakby... Mm, kolejna kategoria w pewnym sensie, więc fajnie to wygląda. Okej. Sprint po sielskiej okolicy centrowiska chyba było to napisane i mamy nowy samochód.
I am ready to roll. Get ready. Lightning is about to strike.
Znaczy ten sam, ale inne kolory, Zygzak McQueen, więc sobie bierzemy go. Jeszcze ten wyścig, czy cokolwiek tutaj jest, sobie, sobie zrobimy. No i tak, to jest popis kaskaderski. Więc aby zdobyć punkty, wykonuj zdumiewające sztuczki w powietrzu. Dobra, postaram się, w sumie wiem jak się te sztuczki mniej więcej robi, jeden obrót znam, ale...
Looks like we got ourselves some weather, folks. That's right, Heartland Motor Speedway may get a visit from some mean-looking storm clouds today. If you like jumps, flips, and, you know, general showboating like I do, you've come to the right place, because that's what a stunt showcase is all about.
I'm just warning y'all, I'm an expertise at driving tricks.
Dobra, ja tu gazu... gaz... O, całkiem nieźle mi to wyszło w pewnym, chyba. No tak sądzę właśnie, więc dobra. I sztuczka, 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 sztuczka. Dwie sztu-, dwa obroty, dobra, elegancko, trzysta punktów jest już nasze. Bierzemy tutaj sobie paliwo, trochę tego, do turbo. I kolejne sztuczki, tu, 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 tu. Haha, elegancko, to mi się podoba. Mniejsza z tym, że poleciałem na bok, ale chyba chodzi o to, żeby po prostu jak najwięcej tego wszystkiego tutaj właśnie zrobić. I już w sumie wiem, jak będę jeszcze pyk, pyk. O, widzicie? Nie, nie, nie wyszło. No, widzicie? Tylko, aha, bo to trzeba na to uważać. No nie, dobra. I wjeżdżamy jednym kołem. To jeszcze w pewnym sensie na żadną tą kulkę nie wjechałem. Znaczy nie kulkę, tylko tamto, co tam w ogóle ogólnie było. Dobra, tyłem mniejszej tak mam dużo tego naszego turbo, więc spróbujemy. I może tak. O, nawet da się do przodu, no i to mi się podoba. I teraz, do... o, może teraz mi się uda coś podnieść. Więc spróbujemy. Turbo? No nie wiem, jak to się bierze, ale już mniejsza. Drifcik, drifcik, oczywiście, pyk. I może teraz. Patrzcie na to. siedemset punktów. <laughs> Jesteśmy ósmi, na ósmym miejscu. Takie triki tylko u mnie. Okej, no to na jednym kole spróbujmy pojechać, albo drift jakiś. O. O, i skok.
Jeszcze, nie wiem w sumie jak, jakie to triki ogólnie można zrobić. Muszę się nauczyć jeszcze tego wszystkiego tutaj. Bo ogólnie nie wziąłem jeszcze żadnego tego balona, czy cokolwiek to tam jest. Jestem na dziesiątej pozycji, więc tak średnio bym powiedział. Więc to spróbujmy zrobić tak. Tylko ja nie użyłem turbo teraz znowu. I lipa, bo ogólnie to turbo daje dużo do wyskoku. Więc spróbujemy. O, o, o! Jest! Popatrzcie, ile to daje punktów. No i dziewięćset wpadło, no i to mi się podoba. Więc na jednym kole jazda. Turbo. No i popatrzcie na to. Jeszcze raz. No i tysiąc punktów od tak poleciało nam. Tyłem jedziemy. Albo w sumie tyłem jazda też pewnie popłaca, tak mi się coś wydaje. Więc dobra. Ogólnie jak chce się stać na tym jednym kole, to trzeba drugi skok, tak jak, znaczy... Drugie przytrzy-, no nie, nie, nie tu. Drugie przytrzymanie tak jakby w innym kierunku. Przytrzy-, <laughs> Nieważne w sumie. Nic nie mówiłem. Dobra, jedziemy do tyłu, do tyłu. O, patrzcie, do tyłu i do przodu jeszcze. No i to jest osiemset punktów. Dobra, jestem na ósmej pozycji. To nie jest przynajmniej, przynajmniej dziesiąta, więc zawsze to jakiś plus, tylko miałeś na prawo jechać. Tyłem jedziemy, tyłem. A teraz do góry. A nie. O, ładnie, jazda tyłem. O, i na szybkość, i skok, i wszystko mo... No dobrze w sumie. Nie najgorzej. siedem tysięcy osiemset punktów jest nasze. Patrzcie, ogólnie tego wszystkiego tu daje nam się odblokować. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jest! siedemset.
Hurry it up, Lightning!
<laughs> I teraz ostatnia szansa na nasze... O, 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 elegancko. To jest dobre miejsce w sumie do tego wszystkiego. Na jednym kole drifcik. Na sam koniec. No i czas minął. No tyle w temacie. No niestety. Ósma pozycja. No wybaczcie mi za to, że nie znam się na tym drifcie aż tak do...
Welcome back to Chick's Picks.
Na tym wszystkim aż tak dobrze, ale popatrzcie.
I'm Chick Hicks. If I were to describe Lightning McQueen in three words, I would choose loser, loser, and loser.
W pewnym sensie złomek miał tylko na cztery tysiące punktów więcej, więc takiej tragedii nie było, no i odblokowaliśmy dzięki temu jeszcze demolkę, a popatrzcie, jak to szybko wpada.
Today's race marked three consecutive losses for him. Now to our special guest, Mater. Anything to add?
Well, what we just seen right there is why I love racing. You just tell me when we're on the air and I'll give you my expertise. Huh? Or what now?
Hey, that's it for now from T V's kinda top-rated personality, Chick Hicks. Good night.
Okej. Tam to oni dużo, dużo mówią właśnie, strasznie, ale mniejsza. Jak widzieliście, odblokowaliśmy całą masę rzeczy nowych, więc bardzo fajnie. A więc może na początek zróbmy tak, że to mi się wydaje, że jeżeli zagramy jeden tryb, tak jakby po jego przejściu odblokowuje nam się nowe, ale popatrzcie, są serie puchalo-, pucharowe. I tu jest tak, wy-, wyeliminuj konkurencję, aby stanąć na czele stawki, wiadomo. Doskonal swoje umiejętności kaskaderskie i tak dalej, więc tak, mamy tutaj puchar wyścigowy dla początkujących, tu mamy puchar wyścigowy bitwy dla początkujących, jest puchar kaskaderskich popisów dla początkujących i jest jeszcze puchar demolki dla początkujących. Tutaj mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, Mm, tak. Dobra, mniejsze w sumie. <laughs> I wciśnij... Czekajcie, bo tutaj za bardzo mocno, za dużo razy cofnąłem, ale mniejsza. A tutaj popatrzcie, blokowaliśmy właśnie demolkę i jest jeszcze tak, czyli tak jakby trzy tryby wykonaliśmy tak jakby po jednej misyjce. No nie, źle, ale zawsze to jakoś. <laughs> I teraz mamy demolkę i pewnie ją ukończymy. O właśnie, to odblokujemy jazdę na czas i potem odblokujemy... Mm, w sumie nie wiem, wydarzenie mistrzowskie zobaczymy. Ale okej, to później sobie w następnym odcinku zaczniemy od demolki i jazdę na czas zapewne. Więc okej, jeśli wam się odcinek spodobał, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Ja tu się z wami żegnam. Jeszcze nowe postacie to jest taka, taki, taka Natalia,
I've calculated my stats. On this track in this
Rick Yardley. Pleasure to meet you.
Byku Pustak i Bobby Świst.
Name's Bobby Swift. Think that says it all.
I tak to wygląda właśnie na nowy tor wyścigowy, więc bardzo fajnie. No jeśli wam się podobało, to oczywiście subskrybujcie, komentujcie, komentujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!